Cześć, siemanko. Pierwszy filmik o zwierzętach na tym kanale. Spójrzcie sobie, dwa króliczki. Zostałem ich właścicielem. Taki szary i taki czarny. Ten może mieć coś z barana, bo mu ciągle tak uszy klapią. Ale to zobaczymy, może po prostu jest młody i dlatego jeszcze mu nie sterczą. Więc tak się prezentują. One mają tam około, nie wiem, dziesięć tygodni. Jakiś czas temu były odstawione od matki, więc, więc tak to wygląda. Zbiłem im na razie taką prowizoryczną, prowizoryczny wybieg. Mają cień oczywiście, wodę też i skubią sobie trawkę. Takie gdzieś mniej więcej metr na metr i co jakiś czas będziemy ich wypuszczać i przestawiać im to. Jak widzicie tutaj przy ziemi samej nie mają żadnego przewiewu, więc jak chcą sobie leżeć i tak dalej, to, to fajnie mają schronienie przed wiatrem. A tutaj mają klateczkę. Ogólnie klatka jest dwa metry ma gdzieś wysokości, metr siedemdziesiąt szeroka i z sześćdziesiąt siedemdziesiąt głęboka. Na razie zrobione tylko środkowe piętro. Spójrzcie sobie. Muszę im jeszcze słomy przywieźć, bo na razie takiego siana trochę im dałem. Tam w takich kaflach jest na razie jedzenie ze starego pieca takiego kaflowego. Zamówiłem właśnie poidła litrowe. Właśnie żeby tutaj były zamontowane i żeby miały fajny dostęp, nie brudziły tej wody. I zamówiłem jeszcze paśnik taki metalowy, siatkę taką, żeby przybić i żeby tutaj po prostu wkładać to, a nie kłaść to na ziemi. Oraz jeszcze dwa karmidła. Jedno na zboże, a drugie pewnie na jakieś obierki, resztki warzyw i tak dalej. Trochę te deski się teraz rozeschły. Jak widzicie, są dosyć takie półcentymetrowe szczeliny. Jeżeli będzie im za bardzo wiało, prawdopodobnie przybiję taką folię, taki materiał, co pod dach się daje, bo mi zostało trochę. O, proszę bardzo, są trochę te szczeliny. No mam nadzieję też, że jak trochę popada, to one się po prostu e, trochę rozes, e, nasiąkną tą wilgocią i, i napęcznieją. E, no jeżeli nie, to tak jak mówiłem, wezmę, e, obiję tym, tym takim materiałem i tak i tak w międzyczasie kiedyś mam zamiar kupić takie fajne listewki e, i po prostu, bo to zwykła deska taka szalunkowa mi została, e, na tą deskę po prostu te listewki dać, żeby to wyglądało fajnie, schludnie. Tu również z przodu to troszkę popoprawiać, bo powiem wam tak, że przynosiłem tą klatkę parę razy już i ona jak stoi, to jest stabilna, tak? Nie rusza się ani nic, bardzo fajna, ale jak jest ruszana, to sami spójrzcie, tutaj robiłem na wymiar drzwiczki, a jednak tu jest tam centymetrowa szpara, tutaj prawie jej nie ma i tutaj tak samo.
E, zobaczymy, może jeszcze jakoś to uda mi się fajnie obrobić. No jak nie, to będzie niestety musiało tak zostać. E, daszek również mają. Została jakaś tam blacha. Tutaj też fajnie by było to wszystko listwami poobijać. No i e, sądzę, że dla tych małych króli i tak jest za duża ta klatka. Myślę, że kiedyś jak będę miał e, pojedyncze jakieś na przykład sztuki samców albo będą samice jeszcze niekotne, to po prostu tutaj, jak widzicie, przedzielę to sobie na pół. Zamknę. Przedzielę sobie tu na pół i będą w takiej jednej, w jednej połówce, a jak będzie samica jakaś tam z młodymi, sobie bardziej będą biegały, czy będą do odchowania młode, to będą biegały sobie w całym. Na razie są trzy poziomy. Może kiedyś jeszcze coś dorobię, ale, ale na razie wystarczy. Tak, więc tak to wygląda. Nie wiem, co za bardzo wam tu mówić. No takie kratki fajne są, jak widzicie. Zwykły zawiasik, zaczep taki, tutaj zwykły taki zawias aluminiowy. I tak to się prezentuje. Wszystko stoi na bloczkach, żeby oczywiście, żeby to nie podchodziło wilgocią i nie gniło. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować ten kanał, dać jakąś łapkę w górę. Mam nadzieję, że postaram się coś ciekawego tutaj nagrywać. Na pewno to będzie kanał typowo poświęcony zwierzętom. Może coś wleci z jakiegoś tam ogródka, warzywniaka i tak dalej, ale głównie to ma być kanał poświęcony zwierzętom i tym małym słodziakom. Na razie to są zwykłe mieszańce. Docelowo chciałbym mieć po prostu parę jakichś rasowych królików. Może spróbować jeździć po wystawach. W przyszłości, jeżeli się uda, na następny rok może by były kury, ale to też zobaczymy. To by było na tyle. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Cześć!